Jezus się kocha, pragnie leczy właśnie dziś, tu i teraz. Chcę Go uwielbiać, bo jest ze mną właśnie dziś.
Szczęść Boże, znajdujemy się właśnie w Magierowej Woli. Na postoju jest z nami ksiądz przewodnik grupy czerwono-zielonej.
Ksiądz Łukasz Głaszewski.
Można kilka słów o grupie?
Można jak najbardziej. Dokładnie, co mam powiedzieć?
Na przykład ile jest osób w grupie, czym się charakteryzuje ta grupa, skąd idziecie?
Okej, więc tak, ostatnie statystyki, które były podawane, to były w Mińsku Mazowieckim, jest nas przeszło sto dwadzieścia osób. Wędrujemy z, przede wszystkim z Ostrołęki wychodzimy, ale są też przyległe dekanaty, na przykład Chorzele, Myszyniec, Kadzidło.
A kilka słów o duszpasterzach grupy?
Wędruje nas sześciu księży, ksiądz Zbyszek, ksiądz Artur, ksiądz Tomek, ksiądz Grzesiek, ksiądz Dawid i ksiądz przewodnik.
A jakaś zabawna sytuacja, która była w grupie?
Gdy wychodziliśmy z Ostrołęki, jedna z sióstr tak się rozmodliła, że wpadła na znak. I krzywdy chyba sobie nie zrobiła, bo idzie dalej, ale ogarnia się po drodze ona. Jezusowi, że go bardzo kochasz w tym momencie.
Kocham Cię, Jezu!
Jak kochasz Jezusa?
Bardzo!
Alleluja!
I do przodu!
Alleluja!
I do przodu!
Alleluja!
I do przodu!
Witam siostry. Może się siostry przedstawią?
Siostra Ewa.
Siostra Julka.
Siostra Karolina.
I jak trasa?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, ale upalnie. Jesteście z grupy czerwono-zielonej. Jakaś ulubiona piosenka grupy?
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie.
Zaśpiewacie?
Zaśpiewamy.
Zaśpiewamy.
Jazda! Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość w Arbuzowej, król wstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość w Arbuzowej, król wstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go, cały świat. Wszyscy ludzie Klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość w Arbuzowej, król wstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość w Arbuzowej, król wstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień. Zobaczy to, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, nadejdzie dzień. Uwielbi go, uwielbi go cały świat.
Dziękuję.
Błogosławieństw Ojcze, obmyj mnie, Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź,
Święty przyjdź,
Duchu Święty przyjdź.
Chciałybyśmy jeszcze pozdrowić serdecznie naszą ukochaną wspólnotę w drodze, którą, którym naszym pasterzem duchownym jest nasz przewodnik. Dlatego serdecznie pozdrawiamy całą wspólnotę w drodze, wszystkich, którzy zostali, i modlimy się za was i chcemy wam powiedzieć, że jest super.
Do zobaczenia. I pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiam również, szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich arbuzów.
Nie przez wicher ogromny, nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie, lecz w lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą. Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie.